Proszę nie komentować mojego wyglądu. Tak to ja! Przyszedłem was zniszczyć! Tak jest! Widzowie, jestem gotów, aby wygrać! Aby stać się mistrzem i pokazać, że nikt nie może mi się równać. Tak jest! O k***a, pato, trzeba tak ochodzić! <laughs> O k***a! Dobra, jestem gotów! Jestem gotów na walkę! Dobra, pato, rozgrzewka! Jazda, kurwa! O kurwa, ręka mi odpadła! Dobra, pokaz siły robiony! O kurwa, Rocky Balboa! Siemano! Jestem twoim fanem! A się zmęczyłem. Dobra, koniec, widzowie! sto pięćdziesiąt pulsu! Kim chcę być? O kurwa! Andy Pono, Mad Dog. Co wy na to? Hog Rider. Chuj, dobra, biorę, biorę Rudego. A moim przeciwnikiem będzie kurwa Hog Rider. To się kurwa źle skończy. Ja pierdolę. Rocky, co ja odjebałem? Stary, zabierz mnie stąd. Ja chcę tu uciec, kurwa, pomóż mi. Ja! To ja, kurwy, witam! O! O kurwa. O!
Hard punch from Scraps.
A! Kurwo! Spierdalam! A!
A hard hit from
A! O, o kurwa, o kurwa! Leżysz, kurwo! Let's go!
Scraps refuses to take a hit with some impressive dodging in the ring, folks.
O kurwa! A, kurwo! Leżysz, psie!
Excellent hit to his opponent.
O kurwa! Wracam, kurwo!
What a shot. Scraps really showing off his power with that blow.
O kurwa! Runda druga! Na spokojnie.
Scraps drives a hard punch right through his opponent. Scraps lands a good hit.
O kurwa! Co mam zrobić? A, a! O kurwa! A, o kurwa, ale mnie napierdala!
Scraps delivers a light tap, but he'll need to hit his
Multi multi.
O kurwa, nie mam siły!
opponent harder than that to do some real damage.
O kurwa! Szybko, wracaj! Ale kurwa, bania! Let's fucking go! Woo! Udało się! Wstaniesz, kurewku?
A perfect hit from Scraps.
Co jest, kurwa? Co jest? Wstajesz! Teraz muszę wziąć kogoś mniejszego, bo to była tragedia. Ja chcę być teraz Creedem i zawalczę z... z tym o, Danny Wheeler. O kurwa. Jazda! Siemano!
Ain't letting them hit me.
O kurwa! Ach. O kurwa! O kurwa! Czekaj, chill! My man! O kurwa! Muszę wstać!
Just a few taps to open up.
Dobra. Runda druga, nie ma nokautu. Dobra, dam radę!
Just warming up.
Co jest, kurwo? Co jest? Woo! Jazda! Zwycięstwo! O kurwa! Piękne zwycięstwo! Jestem waszym zwycięzcą! To jest gra idealna, żeby zrzucać kilogramy, przysięgam, nie? Jestem tak spocony, że tu kurwa cardio można napierdalać, nie? Dobra, kariera, widzowie. Delphi Gym, siedem miesięcy przed mistrzostwami podziemia. Trening, okej. Uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery! Raz, dwa, trzy, cztery! Raz, dwa, trzy! Raz, dwa, trzy! Jazda! Trenuję bardzo ciężko, aby osiągnąć sukces. Nie mogę się teraz poddać. Nie mogę się teraz poddać. Completed! O kurwa, cztery gwiazdki! Robi wrażenie, co? Delphi Gym, Los Angeles, kurwa, widzowie. Jesteśmy w L A! Czy tam jest Freeze? Kurwa, ten zjeb! Dobra, że ja go rozpierdolę. Patrzcie to, patrz to. Jak widzowie, wygram czy nie? Obstawiać teraz, szybko. Dawaj Wroniecki, ty kurwo, za to, co mówiłeś o mnie na streamie. Walka z Wronieckim.
This is it. The match has begun. What a shot! Reed really showing off his power.
That blow. Blocking from Creed.
Co tam, Wroniecki? Co tam?
Keep landing hits like that.
Co tam, kurewko? Easy, easy, kurwa! Knockout! To dla was, widzowie. Dzięki, że byliście na tej walce. Teraz muszę tylko rozpiąć rozpora i na niego naszczać. Tijuana, Meksiko! O kurwa, w barze jestem. Dobra, widzowie, obstawiajcie. Wygram z tym wariatem czy nie? Dzięki, dzięki wam wszystkim. Wiem, że przyszliście tutaj. Kupujcie z mojego pay per view. To ja, Kuba Nowaczkiewicz. Kurwa, wyglądasz jak zabójca. Dobra, rozpierdalam cię, pa. Co ty, kurwa, robisz? Ty jesteś, kurwa...
Don't let up.
Co jest, kurwo?
Keep landing hits like that.
Co tam, kurewko? Jak tam? I teraz patrzcie to! Patrzcie to! A, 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 a! Jazda! Easy win, kurwa! Proste! Tak to się, kurwa, robi. Co tam pisałeś o mnie w internecie, co? Obrażałeś Kuba Nowaczkiewicza? To teraz Kuba Nowaczkiewicz obrazi ciebie. Stawaj, kurewko! Co jest? Co się dzieje? Dziękuję wszystkim. Jak oceniacie moje umiejętności? Dzisiejszy trening zaliczony. O kurwa.